Powiedz, cóż to się działo w tym ostatnim odcinku MMAstera?
No, finał był fatalny z mojej strony, co było widać. Yy, kondycji zdrowia mi trochę zabrakło. Czułem, że z zapasu mam jeszcze te, te, to, te spięcie takie. To był mój błąd, że się nie rozluźniałem, bo czułem, że przeciwnikowi mógłbym dać radę, a, a spiąłem się za bardzo i piętnaście minut to miałem na pompie takiej, że <laughs> to co było widać, nie? No.
I co, trochę psychika bardziej niż, niż kondycja, niż umiejętności?
Nie, ba, ba, bardziej ten, yy, zdrowie. Yy, psychicznie czułem się dobrze, yy, kondycja, nie? Wytrzymałość mi padła, już później nie miałem sił w ogóle yy, na jakieś akcje, cofałem się, dużo błędów później. Bo jak się ma słabą kondycję, to później błędy się robi, nie? I ta, tak właśnie wyszło na walce finałowej.
Co dalej? Bo program dał ci pewną popularność i popularność M M A w ogóle troszeczkę chyba mam wrażenie, taka świadomość M M A wzrosła. To się pewnie na was, na zawodników też przekłada.
To będę dalej trenować. Będę sobie niedługo, tak sobie tak po cichu myślę o jakiejś dogrywce może, żeby udowodnić w końcu, że, że, że jednak to, to w finale zrobiłem błąd trochę mały i, i, i poprawię się i będę w dalekiej przyszłości myślał o, o poważnej dogrywce.
Poszło do góry, jeśli chodzi troszeczkę o, o oferty, o sponsoring, o propozycje walk?
No na razie z lipa czekam na jakichś sponsorów, bo chcę się dalej rozwijać, e, chcę się dalej bić i, i, i pokazać, że, że jednak zapasy to są podstawa do M M A. I, ale na, na razie jednego sponsora znalazłem, który, który chciałem podziękować, Moto, Moto Pod Prąd, e, który serdecznie dziękuję i, i za wsparcie, chociaż trochę zawiodłem, ale będzie lepiej.
No właśnie, w formie jesteś, bo walkę miałeś mieć teraz w sobotę. Gala w Poznaniu niestety została odwołana, ale jak rozumiem, wszelkie oferty mile widziane.
Tak jest, czekam za jakimiś y, kontraktami z, y, na jakieś walki. Niestety zawiodłem się trochę, bo już się nie mogłem doczekać, chociaż żeby się wyżyć po tej przegranej, pokazać, że, że, że jednak to, to był mój błąd taki głupi i, i coś udowodnić, żeby mnie nie, żeby nie pokazać, że jestem taki niżowy zawodnik. No i zawiedziony jestem, czekam na jakieś dalsze propozycje walek.